sklepów. Wilanowskie Dino wzbudza emocje nieproporcjonalnie do swojej skali i przeznaczenia. Choć formalnie to po prostu kolejny market spożywczy, w rzeczywistości stał się symbolem głębszych społecznych napięć. Część mieszkańców uważa, że nie pasuje do estetyki i charakteru dzielnicy. Główne zarzuty? Że wygląda jak kurnik, kojarzy się z prowincją i nie przystoi miejscu, które przez lata budowało swój wizerunek jako enklawy klasy średniej i wyższej. Problem w tym, że podobnie wyglądające pobliskie sklepy innych sieci, chociażby Biedronki czy Lidla, niskie, proste bryły, blaszane dachy, często bez dopracowanej elewacji, to standard w całym kraju. A jednak to Dino spotyka się z wyjątkowo ostrą krytyką. Dlaczego? Bo wciąż nosi wizerunkowy stempel sieci ze wsi, z Polski powiatowej. Choć liczy już blisko dwa przecinek siedem tysięcy sklepów w całym kraju, a jej właściciel Tomasz Biernacki należy do najbogatszych Polaków, marka nie wyzbyła się regionalnego rodowodu. No i to właśnie niepokoi część mieszkańców Wilanowa. Podczas gdy portugalska Biedronka i niemiecki Lidl są obecnie w Warszawie od lat i zyskały społeczną akceptację, polskie Dino dopiero wkracza do stolicy. I robi to w dzielnicy, która wyjątkowo dba o swój prestiżowy wizerunek. Sprzeciw wobec marketu nie wynika więc z jego faktycznej szkodliwości.